Cześć, ja jestem Marcel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, dostałem wyzwanie, żeby codziennie rano wstawać i pokazywać, jaki jest sklep. I przyjąłem wyzwanie, tak więc słuchajcie, codziennie rano będzie filmik wstawiany i będę pokazała po prostu, jaki jest sklep. A więc dzisiaj jest dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego. No i co? Zobaczę, jaki jest sklep. O, o, słuchajcie, to właściwie trochę rzeczy tutaj jest. Nowy skin freestyle ze stylem zielony. Tu plecak też ma w ogóle też styl zielony, fajny. Fajny skin nawet bym kupił, ale wtedy wyjdę na zero <laughs> fałdolców, więc mm, nie wiem. Po pierwsze, po drugie, tutaj mamy jeszcze skina Mach z przydomek wilk, szerszeń oraz sokół i tutaj podstawowa to czaszka. No, powiem wam, nawet fajny skin, ale dwa tysiące fałdolców ja bym na to nie wydawał. Pewniak, no fa- fajna lotnia, dźwięk fajny ma. Skryta czerń. O, a to co? Jakiś gigantyczny robot? Nie wiem. I shotgun, no. I walka powietrzna. Tutaj fajne, fajne też nawet malowanie. No i to już wszystko. I tutaj jest zestaw Major Lazer, którego niestety nie kupię. Ej, yy, no, no, nie kupię go niestety, dlatego, bo nie stać mnie. Yy, więc tak, tutaj mamy Major Lazer, ten skin. Mamy skrzydła lasera, topór lasera, klimat domyślny, muzyczka, ogień domyślny i jeszcze taki taniec, a y, nie dziwcie się, że tutaj nie ma takiego y, tańca takiego, o, to, bo ja go kupiłem wczoraj. No. Y, fajny taniec, dlatego go kupiłem. Y, dobra. A pozos- po, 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 pozostałe rzeczy to tutaj mamy ladako z plecakiem worek włamywacza. Mamy pani pustyni. Nawet fajny skin. Punkt złamania. No tak, nie. Brokat, emotka. Czerwony kamuflaż. To chyba też jest nowy, nowa, nowe malowanie. Oj. No znowu ten robot taki duży. Nie wiem. Tak, nowe, nowe. I coś tu śmierdzi.
No, hmm, nie wiem. No więc słuchajcie, taki właśnie jest sklep. Yy, dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia jutro.